Witam, z tej strony Pan Wiaderko i mam duże problemy z żabą, które myślę pamiętacie kiedyś kręciłem, ponieważ spada mi sama z siebie. Próbuję uciec, mimo że został ucięty jej łeb. Co mi się ta sytuacja bardzo nie podoba. O, co jakiś czas się zatrzymuje i bezkarnie ucieka. Myśli, że w ten sposób da sobie jakoś radę z ucieczką, ale widzę, że mój brat powiada, że nie dała rady, ale coś ja czuję, że za chwilę noga jej ucieknie. Dobra, jak coś się będzie działo, to powiadomię, w tym czasie zrobimy cięcie. Właśnie się dzieją złe rzeczy, ponieważ żaba jeszcze dwa kroki wykonała. I ucieka coraz bardziej. Nie, nie do światła, żabo. Zła tempa. Serio? O, o, o nie. Jest, ja nie mogę, bo ona ma podobno ucięty łeb, a dalej żyje. No, to jest nierealistyczne. Wręcz. O, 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 o. Hm. Jak spadnie, to pewnie prosto na łeb i nie będzie miała szansy na dalsze życie. O, nie wiem, co ona robi, jakieś dzikie densy na drzwiach. Hm. Dobra. I żaba, i żaba uciekła i to by było na tyle w jej wykonaniu, co się czuję, że nie przeżyje dalej. Dzięki wam bardzo serdecznie za oglądanie, myślę, że filmik się spodobał. Jak sami widzicie, żaba uciekła, nie miała szansy na dalsze życie, zakradła się gdzieś i... Ła! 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 Gdzie ona jest?
Two thousand years later.
Głupia ty łubie jeden. Ła! Nie! Ła! Alan, masz to! Czekaj! Idź! Ła! Idź! Idź precz, satanistko jedna. Dobra, cześć.
O, chyba zginęła. O, teraz zginęła.
Cześć. Macie jeszcze, zjedzcie ją sobie, o. O, jak widzimy, ona już sobie całkowicie, o, zjadła sobie sama ręce, nie ma szansy na dalsze życie. Głupia żaba! <laughs> Namierzyła ją, właśnie zjadła, właśnie zjadła mojego brata. Alan, Alan oczywiście, brat mój nie miał szansy na dalsze życie, tak samo jak ta żaba, której urżnęliśmy się łeb. I o, o, i, i macie, macie, smacznego.